Czy wiesz, że zanim Jezus zaczął swoją służbę na ziemi, nikt nie potrafił wyrzucać demonów z innych ludzi? Pierwsza rzecz, jaką Jezus zrobił publicznie w Ewangelii Marka, była taka. A był w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. A Jezus zgromił go, mówiąc: zamilknij i wyjdź z niego. A duch nieczysty, szarpnąwszy nim i zawoławszy głosem wielkim, wyszedł z niego. A ludzie zareagowali na to tak. Co to jest? Nowa nauka głoszona z mocą? Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. A dlaczego Jezus wyrzucał z ludzi demony? Jezus potwierdzał w ten sposób, że rozpoczął odzyskiwanie ludzi dla swojego państwa, dla Królestwa Bożego. Czyli pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, jest usunięcie z człowieka obcych wojsk okupacyjnych.